Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć Państwu serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności. Niech te święta będą spędzone w gronie rodzinnym, najbliższych, atmosferze sprzyjającej przyszłości. Niech czas, który jest przed nami, spowoduje, że będziemy dla siebie życzliwi, radośni i będziemy patrzeć z nadzieją w nadchodzący czas nowego roku. Nowy rok niech spełnia Państwa marzenia, Państwa plany, a wszystko to, co nas dzieli, niech pójdzie w zapomnienie. Bądźmy razem dla naszych codziennych zdarzeń w życiu osobistym i zawodowym. Bądźmy razem dla całej Rzeczypospolitej Polskiej.